Gdybym miała wybrać jedno ciasto, które mogłabym jeść codziennie, to zdecydowanie byłby nim ten torcik. Ale jak to wszystko się zaczęło? Otrzymałam paczkę od firmy Andante, w której znalazło się masę pyszności oraz mały liścik do mnie. Z małym wyzwaniem, abym z produktów w paczce przygotowała jakiś pyszny deser. Więc wskoczyłam w swój nowy fartuch i przygotowałam dla Was coś wyjątkowego, gdzie naszym głównym składnikiem właśnie będą biszkopty, które w tym przepisie będą pełniły rolę spodu do ciasta. Następnie krem, czyli mascarpone, śmietanka, najlepiej ta 30%, cukier puder i dla przełamania smaku dodałam skórkę z pomarańczy, którą znalazłam w paczce. Wszystko razem zmiksowałam i połowę naszego kremu przełożyłam na nasze biszkopty. Ale żeby torcik wyglądał efektowniej, robimy drugą warstwę, czyli ponownie biszkopty, no i pozostała część kremu. A teraz kilka dodatków, które sprawią, że będzie wyglądał wyjątkowo. Czyli liofilizowane truskawki, które stwierdziłam, że pokruszę tak na wierzchu naszego ciasta. Brzegi posypujemy wiórkami kokosowymi, jeszcze kilka truskaweczek i nasz ekspresowy torcik gotowy. I uwaga, bo na stronie Andante trwa teraz konkurs, gdzie możecie zgarnąć naprawdę atrakcyjne nagrody. A więcej informacji w opisie. To co, komu kawałeczek?